Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z Pixelmon Areny. Jest ze mną Admiros!
Siemanko, jestem Admiros.
To jest on. Admiros.
Dzisiaj jest ważny dzień. Dzisiaj...
Czekaj, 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 zapomnieliśmy czegoś bardzo ważnego.
No?
Siemaneczko, musisz ręką myśleć.
Tak?
To jest podstawa.
Siemaneczko! A, to tak się robi. Siemaneczko!
Że tak popularni, więc...
Uhu. Tak, to my też, to tak, dobrze. No i wracając do tematu, dzisiaj będzie dzień, w którym nie będę miał pecha.
O, to ciekawe. Ty dałeś jakąś ukośnik Lucky Admiro.
No, to będzie to. Tak.
To... Tam?
Tak, 100% lucky chance wpisałem.
Nice. I w ogóle, ba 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 ba.
<laughs> Ba?
Ba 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 bo. Stop, stop, stop. Patrz.
Co tam masz ciekawego? Poka.
Nie, nie, nie. To jest, patrz. To jest Pokémon szczęścia, który da nam bardzo dużo łapek w górę. Muszę go wrzucić. Wtedy...
Wrzuć go na drzewo.
O!
Lucky Pokémon.
Przerzuciłem nawet to drzewo. Boże, tyle łapek będzie, człowieku.
Co ty zrobiłeś?
Z tych łapek będzie tyle, że to jest kosmos.
<laughs> Mówisz?
Pobijemy tutaj rekord łapek w górę, tak mi się wydaje pod tym filmem, bo inaczej to...
Dobra.
Dobra, a teraz bez pierdzielenia Kena.
<laughs>
Zbieramy nasz
Ja też sobie opierdzieliłem chickensa, dobra. A ja tu w ogóle mam jeszcze pieseły, o kurde, dobra, może... Ej, ja sobie będę otwierał lucky bloki pod drzewem, taki wiesz...
taki blok pod...
Na relaksie. No, na relaksie.
Tak, wakacje są.
No. <laughs> Pyk. Ojej.
Fajnego, fajnego.
O, ja też takiego, ale no niski level ma, ale fajny.
O nie, Boże.
Ej, chyba znowu łapię Pokemony, które miał Ash. Nie, najgorzej.
Ja właśnie złapałem Pokemona, którego miał Ash i to bardzo, bardzo, bardzo znam. Ale tak go nie lubię, Boże, nie znoszę tego Pokemona.
<laughs> Czym ty jesteś?
Nie wiem dlaczego. Teraz będę miał duży hejt w komentarzach. Kurde, jak możesz go nie lubić. Ale no nie znoszę go.
<laughs>
Pewnie już wiesz, jakiego Pokemona.
Dobra. Nie znosisz go. Okej, czy on był już...
Ale teraz wydropiłem mojego ukochanego Pokemona. Po prostu go ubóstwiam.
A! Nie, ja to przegram. Skończy... No jednak mam pecha, wiesz?
Trochę jednak?
No, znaczy no, może wy... Znaczy mam same słabe, niskolevelowe na razie. Więc liczę, że ty coś tam wymienisz.
Ja mam moje... Bob? Ła, Minecraft, kurde! Czekaj, czekaj, czekaj.
Bob? Co się dzieje? Co się dzieje?
Nie, fuck, Bob, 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 Minecraft Bob, Minecraft Bob! Nie wiem, jak się włącza Peaceful!
<laughs> Nie wiem, o czym mówisz.
Options.
<laughs> Ja otwieram kolejne. O, jejku, jak jesteś słodkim Pokemonem.
O! O!
Chodź do mnie.
Jak tego Boba zabić?
Bob? Bob? Ukośnik kill Bob.
No i tak nie zadziała. Ja...
Dobra.
Tak włącz peaceful.
Jednego muszę wyrzucić, Pox. No idea.
Ej, zaraz to...
Dobra, tego musimy wyrzucić. Tu, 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 tu. Ja już ostatniego otwieram. Cześć.
Ja trochę mam przy...
<laughs> Dobra, ja już wszystkie złapałem. Jaki bobek? Może pójdę do ciebie, zobaczyć, co tam się dzieje z tobą. Co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie w tobie?
Halo, skąd to jest zwątpienie?
To było dziwnie słychać, coś jakby ci mikrofon się odłączył.
No bo klikałem. Po prostu.
No i teraz jesteś bardzo cicho.
Okej.
Powiedz coś normalnie.
Ej, rzeczywiście jestem bardzo cicho. Poczekaj. Pa, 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 pa.
A, no teraz jesteś normalnie.
Dobra.
Ała!
Nie, nadal mi pokazuje, że jestem bardzo cicho.
To był ten Bob.
Poczekaj, what the fuck.
<laughs> XD!
Zepsułem sobie mikrofon.
Umarłem!
To jest ten Bob. O, dobra, teraz jest gitara.
No to popsuj... O, teraz było dobrze cię słychać.
Teraz jest dobrze słychać, nie? Dobra, próbujemy tego Boba zabić.
A wiesz, że tam wszystkie moje poksy chyba wyleciały?
Widzę. Nie, poksy nie, poksy masz cały czas przy sobie. Ty Bobie wstrętny!
Ej, halo, game mode wpisałem przecież.
Zabiłem Boba. Dobra, ubiłem tego gnojasa.
0. Jak się latało?
Game mode 0. Jak masz Game Mode 1, to wciskasz sobie dwa razy spację.
Dwa razy spację. Mhm.
Dobra, już łapę dalej Pokemony. Jeszcze 3 Pokemony mi zostały do złapania.
Śmigamy modę.
Wybacz, mieliśmy małą awarię z Bobem.
Już lecę do ciebie. 700 naprawdę tak daleko?
Ty teleportuj się do mnie, ziomuś.
Nie umiem się teleportować.
Dobrze, już cię...
TP... Powiedz mi, jak się teleportuję, ja sobie wpiszę komendę.
TP Admiros Diabeuu.
Ale muszę wpisać Admiros ty, co nie?
Tak, no swój nick. Cześć.
O, cześć, <laughs> jestem.
Idź sobie.
Dobra, gdzie moje Pokemony?
Zapszą. Pod czym?
Tam są. O, chodźcie moje poksy. Dobra, lądowanie.
Halo, co z tymi Pokemonami jest? Hello, you, who you are?
Dobra. Uff.
Who's this? Wow, a, u, o, o, Andrzej!
Dobra, nie, może nie będę patrzył. Jamete.
Nigdy go nie miałem, ale zawsze chciałem. Nawet nie powiedziałem, gdy to zrymowałem. Ba, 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 ba.
Dobra, ja już jestem gotowy do wymiany.
Dobra, dobra, ja też.
Tu, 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 tu. Dobra, chodźmy na arenkę zawalczyć.
Idziemy wymieniać Pokémon, ziomeczku.
Dobra.
Jakie masz skrzydełka skowyryne na plecach, ziomek?
No, jestem sobą.
Dobra.
Zamieniajmy je troszeczkę.
Klikaj. Kurde, jak szafluję. Wybieraj.
<laughs> Cześć.
O nie.
O tak!
To jest ten Pokémon, którym się podjarałem tak trochę.
<laughs>
Trójeczka.
No, gitara.
O, dobra, pierwszy raz ci się udało dobrze stradować.
Jest, widzisz, skończyło się.
No.
Ej,
Co to daj tutaj twój XD?
No bo tu Ekans mnie zaatakował. Uciekaj, wynocha.
Dobra, zapraszam.
Dobra. Tu, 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 tu.
Dobra, no to czas na walkę.
Dobrze.
A, dobra, strzałkami się wybiera poksy.
Mhm. Ten cię nie zaskoczyłem moim pierwszym wyborem?
Pum, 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 pum.
Ej, tata!
Może ja też... Poczekaj, bo żeby nie było, to jest Ratata, to weźmy... O kurde, nie wiem, jak go skontrować. Dobra, jolo.
Myślę, że O, żeś trafił.
<laughs> Dobra, accept.
Rufflet.
Rufflet.
Quick attack. 33 level. Rufflet spoko.
Tu, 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 tu. Żegnaj, Ratato.
Dziwne. Dziwne, że przegrałem.
No, 30... Dlaczego?
Jak to się stało? To jest Pokémon, którego nienawidzę.
Nie mam pojęcia, wiesz? O nie! Nie, diabeł, czemu?
Ja tak nie lubię Pikachu.
Ja bym ci oddał mojego najlepszego za Pikachu. Wszystko dla Pikachu.
Ja tak nie lubię Pikachu. Nie znoszę go. Dobra. W ogóle myszka mi z Magii wypadła. Proszę bardzo.
Nie wiem, czy to jest dobry, dobry pomysł, ale to tak chyba jakoś...
Czy ty zmieniłeś na...
Aaaa! Dobra.
Znaczy to nie było, to był dobry wybór, bo to był Turtwig jest liściasty.
No to właśnie jest...
To był dobry wybór, dlatego miał 12 poziom.
No właśnie, dlatego... A, no to fajnie. Nie mam już żadnych dobrych Pokemonów.
No co ty gadasz?
Już nic.
No ale Lifiona.
To jest jedyny, jaki mam, no to jest... O, to może być dobry atak na Pikachu chyba, co nie? Sand attack. Waiting.
Tak myślę, co zrobić. Mam fajny atak.
<laughs>
Spróbujmy.
To jest Leafeon. W ogóle, o. A, bo to jest jedna z przemian Eevee'ego.
Tak! To jest ewolucja.
Jezu, on już ma tyle tych przemian, że ja już się pogubiłem w tych wszystkich.
No jest przepiękna ta ewolucja. Nigdy jej nie miałem, zawsze chciałem.
Tu, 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 tu. Dobra, Pikachu. Fight. O! Z ognia jak ci przywalę, to już na pewno będziesz cierpiał.
Próbuję zrobić coś fajnego, Andrzej, zobaczymy, czy mi się uda.
Co ty zrobiłem? Ej, ty coś chyba stakujesz sobie jakiś, nie wiem.
Mhm.
Co ty kombinujesz?
Mhm. Dobra. Let's go, Andrzej. Zmieniłeś Poxa? No!
Tak, zmieniłem. <laughs>
Zmieniłeś Poxa! Zmieniłeś Poxa na wodnego?
Tak!
Czemu to zrobiłeś?
Bo mówię, nie, bo coś mnie zaatakujesz. Dobra. Bo chciałeś jakiś atak super zrobić, to mówię, wyślę jakiegoś najsłabszego.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Co ty kombinujesz?
Zjebałeś, bez sensu. Mogłeś mnie atakować, póki miałeś szansę. Teraz już jeszcze mniejsze masz. Ja sobie stakowałem Evasioness.
Tak? Nie wiem, co to jest Evasion.
No, że nie będziesz mógł mnie trafić, unik.
Serio?
Widzisz, uciekam ci wszystkie, no przez wszystkimi atakami cię uciekam.
Dlatego cię w ogóle nie trafiam.
A quick attack?
Kurde, trafiłeś. Miałeś małe szanse, żeby trafić ogólnie.
Ale użyłem quick attacku, który wiesz, wydaje się quick, szybki atak, to mówię, to musi zadziałać.
Może tak być. W ogóle ten. Tak gościu przeszedł level 1 ratatą całego tego gyma końcowego. Kiedyś.
Serio?
No, dobra, masz. Mój ukochany Pokémon. To ubóstwiam, po prostu Salamence ubóstwiam. Tak, kocham.
Gdzie on jest? A, to jest Salamence, okej, spoko.
No, Eldo.
No to go. Mogę tu zaatakować.
No masz sparaliżowany jesteś, ziomek, tak czy siak.
A, okej. A faktycznie par. Pyk. Nie mogę atakować, dobra. Auć.
No to by było na tyle z twojego Leafiona.
No to by było na tyle ogólnie z moich wszystkich Pokemonów.
To już masz po Pokemonach dobrych?
No.
To tak 2 na 10.
49. Nie, dobra, to elo. No to już nie mam co nawet tu wystawić.
Rufflet. Dragon Clawem cię spróbuję walnąć. Fajne są te dragonowe ataki, mówiłem ci to kiedyś już, że dragonowe ataki w większości mają zawsze ustalony z góry damage, który ci zadadzą.
Mhm.
Dragon Rage jest chyba taki, który zadaje damage'u dużo.
O!
Nie wiem jak Dragon Claw, ale Dragon Rage wiem, że na pewno tak działa. Chinchou? To jest taki wodny elektryczny, nie?
Chinchu. Tak.
Pokaż nam go. Tak, to jest on.
Chinchu. Chinchu.
A ugryzę cię w dupala.
<laughs> No, elo, no było do przewidzenia w końcu 26 kontra 60. Tak trochę dwa razy silniejszy.
No jeszcze Salamence, on jest bardzo dobrym Pokémonem ogólnie.
No.
To jest właśnie Pokémon, którego mam
A nie, jeszcze jeden mi został. Poliwag.
w moich Pokémonach. Alpha Sapphire. I mam tego na 100. poziomie Shiny'ego. Z wirusem.
Moje poki umarły.
Dobra, no chodź. No. Andrzej.
Dobra.
No, dobrze było, starałeś się. Ja rozumiem.
No tak, ale wiem, przynajmniej nie miałem pecha i wywalałem twojego silnego poksa.
Tak. No widzisz?
To już jest postęp, co nie? Dobra, wszystkie te poksy muszę już usunąć.
Jeszcze pogramy z 2000 odcinków i może mnie pokonasz. Także spoko.
<laughs> Ej, no raz był chyba remis, a raz cię chyba nawet pokonałem.
A nie, nie, raz mnie chyba pokonałeś rzeczywiście.
No właśnie, raz się zdarzyło.
Dobra, raz był remis.
No. Ale nie liczymy tego, bo to tylko just for fun.
No, były dwie walki. Tak, jasne, no przecież ja się śmieję, też nie jestem jakimś bogiem w walce, wręcz przeciwnie.
No. <laughs> Pyk.
I jeszcze bardzo lubię Pokemona, którego miałem, teraz też miałem Kadabrę, ale przepiękna jest Kadabra, ubóstwiam ją.
Cześć.
Nie wiem, dlaczego wolę ją niż Alakazama.
Nie. <clears throat> Nie mam pojęcia, czemu tak jest.
Co? Aha. O nie!
O, co?
Co?
To nieźle, złapałem sowę.
O, to fajne akurat.
<laughs> Tak, tylko że ma... No kur...
Tylko że co?
Czekaj, bo zaczął mnie atakować jakiś poks. Uciekaj. Dobra. Tylko że ma 5. level ta moja sowa, wiesz? To jest mały problem.
Noctowl na 5. levelu?
Hut, hut.
Hut, hut, aha. Noctowl jest przemianą, no tak.
Mhm.
Dobra, open. Jakieś kółeczko dostałem, co to jest?
To jest chyba.
Fisher.
Mam znowu Pokemona, którego bardzo nie lubię, ale jest na w miarę dobrym levelu, więc go wybaczę.
<clears throat>
No mam dobre levele nawet. Teraz. Nie mam żadnego poniżej 10 levela. W sumie poniżej 20 nie mam.
Ty jesteś? A jaki jest w ogóle największy taki level?
Setny chyba też tutaj. Znaczy takie największe, jakiego możesz wydropić tak po prostu z tych lucky bloków, to jest 70 chyba.
Nieźle. No, no, no.
To jest legendarka jakaś.
Tak? Okej. O, to całkiem ma niezły level.
70, no.
Dobra, jeszcze dwa mi zostały. No serio?
Dobra, mi jeszcze jeden.
Run.
Co to jest?
Serio?
Only Hope mi wyleciał jakiś. Co to jest? Listen to me, diabeuu. You are in grave danger. You need to run. Now, take this mushroom. It is your only hope. What the fuck?
Diabeuu, mam dwie sowy.
Dwa hut-huty?
Dwa hut-huty. Dobra, jeszcze jednego muszę oddać, bo mam tego Pilo Swime'a jeszcze z poprzednich odcinków.
Kryogol. To jest taki.
<clears throat> Dobra, ostatni.
2 na 10. Dobra, ja już mam fulla.
Wracaj tu. Kaczko głupia. No. Dobra. Dobra, mam już wszystkie. Mogę walczyć.
No ja też, no to chodź, wymieniankę. No bądź, że masz co wymieniać.
No, trzeba będzie jakoś ładnie ustawić.
Nie, znaczy, są takie niezajebiste jakoś strasznie, ale te takie średniawe, no o. Niektóre są dobre, niektóre średniawe.
A poczekaj, jeszcze nie muszę sobie ustawić.
Jak mają dobry level, to są takimi średniami. O, może tak. Ogólnie wszystkie są średnie, nie ma jakiegoś zajebistego poka u mnie teraz.
Mhm.
Dobra.
Dobra, go.
Który numerek?
Dwa.
No masz.
Okej.
Pff, czwóreczka.
Raz, dwa, trzy, cztery. Proszę bardzo.
No to nieźle.
Idealnie. <laughs> Dobra.
Wiedziałem, że hut-huta trafię.
No to go.
Do dzisiaj ja mam pecha, widzę, do tych zamiarów.
No bo dwa, no wiesz co, bo dwa miałem, no to było duże prawdopodobieństwo. Poza tym nie można mieć pecha w nieskończoność, to tak się nie da.
No tak. <clears throat> I znowu pewnie cię nie zaskoczę, panie Sowo.
Tak? Dobra, walka sów. Pyk.
Gdzie, weź go, rzuć na środek.
<laughs>
Rzuć jeszcze raz.
Co jest grane?
Rzuć. No.
<laughs>
No nie rzucaj, zostaw go, Andrzej, bo tak to się nie dogadamy do nigdy.
Czemu on wraca do mnie?
No bo cię lubi. Zostaw, poczekaj, czekaj.
O.
Dobra, mam.
Dobra, jest akcent, <laughs> dobra.
Jezuniu.
Co to będzie za walka sów?
A ja dostanę w pierdol pewnie.
Oj. <clears throat>
Dobra.
Serio hipnozis? Serio? Twoja hipnoza zadziałała, moja nie?
No bo mam szybszego Pokemona widocznie. Bo pierwszy walnąłem i zasnął po prostu.
Aha.
Keknę, keknę, jak cię rozwalę tym.
Naprawdę? I still sleeping. Jak go obudzić? Obudź się, typie.
<laughs> Czekaj.
O, dobra.
Obudził się.
Dobra, elo.
No, na strzała spadłem. A, ale jakby mi się udało cię uspać, dobrze, to byś mógłbym cię pokonać tym piątym.
No. <laughs> No. Dokładnie.
Boże, nie mam pojęcia. No, powinienem cię nastrzelać ten.
Tak? A co użyć?
Znaczy, no, elektrycznego ataku.
Voltorb, o. No. Chciałem się hipnozą uśpić, ale kurczę nie dała rady.
No wolnego jakiegoś miałeś tego hut-huta bardzo.
Mhm.
Patrz, jaki Vulpix mały popierdziela po boku.
Elektryczny. Który ma ten Volt? 18 level.
Puci, puci, po puci, pu, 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 psz.
Dobra, to chyba jest taki bardziej trawiasty chyba.
Brlelą tak, jest trawiasty.
No właśnie. No to go. Bredon. Ale walka. Wyszedł na środek. Ej, nie zabiło się to jakoś dużo.
A użyłeś trawiastego ataku?
Leech Seed użyłem.
A bo Leech Seed to jest coś takiego, co mnie na każdą rundę jakby zaatakowuje, chyba na całą walkę.
Mhm. Dobra.
Dobra, to nie ma co się pierdzielić.
<clears throat>
Przeżyj, okej.
Dobra, poszło.
Kurde, nie zdążyłem użyć.
Dum, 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 dum. Piotr?
Tak.
Oż ty. Jakbym zmienił Pokemona?
To zmieniaj.
Jaki ma twój level Pidgeot? Dobra, nieważne. <clears throat>
Okej. O kurde, co za jakieś ściny dziwne mam.
Tu, tu, tu.
Dobra, już przestało. No to co, Andrzejku? No trochę żeś i tak pechowo wybrał chyba, z tego co wiem.
Kurde. Nie wiem, chciałem tak jakoś, żeby... What? Firefang.
Znaczy najlepszy Pokémon to był chyba ognisty jakiś na latający, z tego co pamiętam.
Ognisty?
Poczekaj, zaraz zobaczę, czekaj. Pokémon Chart.
Właśnie nie pamiętałem, nie mogłem sobie. No ale dobra, to weźmy sobie, nie wiem, to jest chyba ognisty, mam nawet chyba jednego. To jest ognisty?
Flying.
Nie, to nie jest ognisty. Stal? Może stalą się pokonam, to w sumie.
Powiem ci tak, na attacking.
Tum, tu, tum, tum.
Flying jest dobry na fightingi? I na bugi, dokładnie. Ciekawe.
Mhm.
I na grassy.
Serio? Flying jest dobry na fightingi?
No właśnie też się zdziwiłem.
To takie... Chyba nie.
No właśnie nie, no jest. Pawniard? Z czym ty kurwa jesteś? Gdzie ty jesteś? Jak to wygląda? Co za Pokémon jest?
Taki z taką, nie wiem.
Siedzi w tobie, więc nie mogę zobaczyć XD. Wing attack.
No z takim siekierką, no.
A, dobra, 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 dobra. To jest chyba bug jakiś, nie?
Właśnie nie wiem, szczerze mówiąc.
Ciekawe, co to jest za Pokémon w ogóle.
Fight. Bug mogę używać i Dark, i Steel.
No to bug, jesteś bugiem. Czyli też docelowo to nie był najlepszy wybór na mnie.
No wychodzi na to, że nie.
Wręcz powiedziałbym, że niezbyt rozsądny.
Właśnie mi się mówię taki czerwony, to może ognisty troszkę chociaż.
Czerwony znaczy boli.
<laughs> No, dokładnie. Okej, no to co? Ej, nie mam już jakiegoś za bardzo tutaj na ciebie.
No dawaj.
Wodny Pokémon? Czy będzie dobry? Chyba nie.
Próbuj.
Dobra. Dobra, wybieram cię, Golduck.
Golduck jest zajebistym, Boże. Jest takim dobrym, tak dobrym Pokemonem, stary.
Tak?
No. Też bardzo lubię Golducka.
No. Nie zabrałeś to jakoś super dużo.
No nie, no, ale jest dobrym Pokemonem.
Oddaj. Ile ci tam HP zostało?
Wygram.
Halo.
Nie!
Nie. Tak!
Leech Seeda mnie zabiłeś chyba.
Nieźle.
No miałeś Leech Seeda z tamtego Poxa jeszcze.
<laughs> Ej, moje Pokemony dostały level XD.
Widzisz? Dobra.
Niezle, niezłe ekspienie. Dobra. Mhm. Czym ty jesteś?
Nie możesz jeść berriesów. Galvantulą.
Okej.
Electroweb.
A, dobra, okej, no to elo. Co my tu jeszcze mamy? Ile ty masz poków jeszcze?
O, z 3, 4?
O kurde. Dobra. Nie wiem, czy to był dobry wybór.
Blum.
Relum.
No, chyba tak.
Fighting, no to chyba fighting to mogę.
No, chyba tak.
Go.
Breloom jest fighting grass, tak? Na pewno. No.
Mm.
No nie mam czym za bardzo. Tutaj ci wszystko będzie, na wszystko będziesz odporny, co akurat tutaj mam.
No tak, ale mam 25 level, a ty 49.
No tak, ale Galvantula nie jest jakimś super ekstra pokem. Czekaj, zobaczę. Czy ja mam coś tu? No nie, nie mam niczego, żeby cię coś skontrować.
Panczuję cię.
No dobra, zróbmy tak, może cię sparaliżuję chociaż.
Turururu.
Ciekawe. It's not very effective, no ale to jest 25 level, nie?
Ała, no tak, no level wygrywa. No.
<clears throat> Za duży przeskok po prostu.
Mogę użyć co najwyżej. A, dobra. No, nie ma szans. Dobra, został mi jeszcze jeden Pokémon.
Tentacruel.
Go!
No i tak.
Tentacruel.
Tentacruel, no niestety. 2 na 10.
Mówisz?
No bo jestem elektryczny.
Smutek. No ale to już ostatni, mówię, dobra. Jolo. Musi się udać.
No nie masz wyboru, no po prostu.
Nie, ja chcę wygrać walkę Pokémon.
Chciałem być najlepszy! Aż!
Tak. Nie, coś ci tam zabiłem.
O.
Zrobiłem troszkę damage'u.
I want this battle.
No i elo.
Unfortunately.
Przegrałem.
Następnym razem ci się uda, Admirosku.
<laughs> No dobra, spróbujemy następnym razem.
No, dokładnie. Jeśli wam się podobało, tak jak wcześniej mówiłem, łapa w górę, moi drodzy.
Au.
I cóż, <laughs> no znowu wygrałem. No, Andrzej się stara, stara się jak może.
No, <laughs> tak.
A teraz przynajmniej nie miał pecha, jeśli chodzi o samą arenę, więc jest dobrze.
Dokładnie.
Dobra, trzymajcie się. Do następnego odcineczka. Pa, pa.
<laughs> Na razie, cześć.